U mnie myśli o powołaniu zaczęły się dosyć późno, bo nie byłem w dzieciństwie ministrantem, nie byłem jakoś blisko ołtarza, blisko w kościele, ale to pojawiło się wraz z wstąpieniem do wspólnoty oazowej, gdzie myślę, Pan Bóg dał mi taką wielką łaskę tego, żeby Go poznać, żeby doświadczyć takiej żywej wiary, wiary, która jest relacją z Nim. I gdzieś w tym wszystkim zacząłem odkrywać powołanie. Może bardziej pojawiły się pierwsze myśli o tym, czy może nie jestem wezwany do tego, żeby być księdzem. A tak naprawdę powołanie zacząłem tak poważnie rozeznawać w seminarium. To jest rzeczywiście dobry czas na rozeznanie. Dlatego też chcę powiedzieć wszystkim, którzy mają może takie myśli o powołaniu, ale się wahają, nie bójcie się. To jest, myślę, kluczowe słowo w powołaniu. Nie bójcie się, idźcie, spróbujcie, zobaczcie, co Pan dla was przygotował, zobaczcie, czy odnajdujecie się na tej drodze. Naprawdę to jest piękna droga, wymagająca, jak każda, ale piękna i dająca wiele radości.